Cześć, nazywam się Michał Prusak, jestem trenerem boksu w K B Legia i jednocześnie kibicem boksu olimpijskiego i zawodowego. Uważam, że boks olimpijski w Polsce nie jest wystarczająco doceniany i promowany w mediach, dlatego chciałbym stworzyć wideobloga i pokazać Wam boks od kuchni, czyli przygotowania do zawodów, zawody, zawodników, trenerów. W tym odcinku pragnę przedstawić relację z pięćdziesiątej czwartej edycji Grandy na pięści, więc zapraszam do oglądania i zapraszam do subskrybowania kanału, bo to na pewno pomoże w promowaniu tego przedsięwzięcia i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zapraszam do oglądania, hej!
Witam serdecznie, nazywam się Paweł Michalik, jesteśmy właśnie na pięćdziesiątej czwartej Warszawskiej Grandzie na pięści, e, przed samymi świętami, e, także za parę dni już Wigilia, ale jak widać e, amatorów e, walki na pięści nie brakuje, e, koneserów pięściarstwa, jak i wielu, e, wiele młodzieży. Dzisiaj było bardzo wiele walk e, dzieciaków, bardzo wiele e, pojedynków młodzików, kadetów, juniorów, no i oczywiście seniorów. Każdy chce się sprawdzić, każdy chce walczyć. Po raz kolejny współpracowaliśmy z W B C, amator, amator, amatorską federacją W B C i był z nami ambasador tej federacji Jeff Wojciechowski, wręczał nagrody specjalne dla poszczególnych zwycięzców właśnie tego turnieju. Droga do Green Belt Challenge. Odbyło się jedenaście pojedynków w ramach tego turnieju i myślę, że naprawdę utalentowani pięściarze tutaj rosną. Być może zobaczymy któregoś kiedyś na olimpiadzie. Jeden z moich podopiecznych dzisiaj odebrał nagrodę, Sergiusz Saczkowski, który na Mistrzostwach Młodzików zdobył wicemistrzostwo Polski, a zaczynał też oczywiście tutaj od Grand na pięści, więc jak widać można tutaj e, rozpocząć swoją karierę bokserską.
Tego pojedynku zostaje zawodnik narożnika czerwonego, Rafał
Szymon Brząkała y, zmierzy się z Wojtkiem Pietrzakiem y, z, Le z Legia Boks. Y, będzie to ich rewanż, więc mam nadzieję, że zrewanżuje się, bo wtedy walka była y, przegrana, ale oczywiście zasuwaliśmy mocno, trenowaliśmy i miejmy nadzieję, że uda się zrewanżować, a na pewno da z siebie sto procent, tak jak każdy na, na tych zawodach.
E, Przygotowania do walki były bardzo ciężkie, ale jest okej.
Jak dzisiaj przegrasz czy wygrasz?
Wychodzę z nastawieniem wygranej, ale jak będzie, to już ring zweryfikuje. Nastawienie jest pozytywne. Pozytywne.
Do powodzenia.
Dziękuję bardzo.
No zobaczymy. Sam jestem ciekawy. Po dwudziestu miesiącach przerwy od startu w boksie wracam. Spróbuję się zobaczyć, co z tego, co było, zostało. I zobaczymy.
Wojciech Pietrzak! Do narożnika niebieskiego zapraszam zawodnika klubu Legia Fight Club, Szymon Brząkała! Zwycięzca tego pojedynku zostaje zawodnik narożnika czerwonego!
Nie wiedziałem, czego się spodziewać. Długa przerwa od boksu, dwadzieścia miesięcy równo od walki z Filipem Famhongiem. Także przełamałem się, wystartowałem, wygrałem dwa do jednego. Wyrównana walka, ale mi się podobało. Fajnie wrócić do korzeni.
Jak tam dyspozycja przed samą walką?
Bardzo dobrze, bez żadnych problemów. Czuję się bardzo dobrze i czekam na rozgrzewkę już.
Dobrze przygotowania, mocne były te, te tygodnie przetrenowane po osiem dziewięć jednostek treningowych, nie ma miękkiej gry, lecimy ostro, tanio skóry nie sprzedam.
Do jednego. Zwycięzcą tego pojedynku zostaje zawodnik z narożnika niebieskiego.
Dziękuję, przeciwnik bardzo dobry, widać, że nie zielony, bardzo go szanuję, respektuję. Miałem już wcześniej możliwość z nim sparowania w klubie bokserskim Legia Warszawa na fortach B E M A. Chłopaka bardzo podobała mi się jego postawa, pokornie, sprawiedliwy i mam nadzieję, że będziemy mieli jeszcze kiedyś możliwość toczenia razem boju, niezależnie od kategorii wagowej i okoliczności. Serdecznie pozdrawiam wszystkich.